Nowa kategoria. Walka z pszczołą. Yy, stawiła się zawodniczka Ania. Aniu, powiedz parę słów do mikrofonu. Skąd jesteś? Skąd przybyłaś?
Kiel.
Z Kielc. Ania przybyła do nas z Kielc stoczyć bezpardonową walkę z pszczołami. Czy wszystkie pszczoły i Anie mnie słyszą? Proszę Państwa, nie ma pszczół, nie ma zawodów. Co się dzieje? Zawodniczka jest zdezorientowana. Nie wiadomo, nie wiadomo co zrobi. Zaatakowała pszczołę przydrożnym patykiem. Uwaga, uwaga, to może być groźne. Ci o słabych sercach niech tego nie oglądają. Proszę Państwa, to może być groźne. Uwaga, uwaga, przygotowuje się do skoku z patykiem i z pszczołą i to może grozić, to może grozić przedziurawieniem przyrządu. Proszę Państwa, musi uważać z tym patykiem, żeby nie przedziurawić. Zeskoczyła, zeskoczyła, patyk jest bezpieczny, sprzęt jest bezpieczny. Dziękujemy Państwu bardzo za uwagę.
Nie, jeszcze poczekajcie.
Nie ma pszczół.
Poczekajcie!
Żegnamy, żegnamy naszą zawodniczkę. Pa, pa.